A w dzisiejszym odcinku gorol, który zagubił się w Rudzie Śląskiej.
Być już zamknięte, kiedy do niego dotrzesz.
Wspieramy lokalne schronisko.
No a tak szczekał, tak szczekał, nie?
Poszukiwania w bardzo klimatycznej miejscówce oraz nowa akcja na Odyńce Ubierz się na wiosnę. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałem nadmienić, że na odynce kropka p l startuje nowa akcja od osiemnastego marca Ubierz się na wiosnę, ale więcej szczegółów będzie pod koniec filmu na ten temat. I witajcie na kanale sklepowym. Jestem przy jakichś działkach. Nie wiem, czy to Zabrze, czy Ruda Śląska, gdzieś, gdzieś tutaj na granicy tych miast. No i za chwilę zaczynamy tutaj poszukiwania. No i odwiedzimy również e, schronisko dla zwierząt. Zaniesiemy nasze e, podarunki. E, cała Czarna Wołga jest obładowana dzisiaj właśnie takimi rzeczami. Ale powinienem już niby być.
Skręć łagodnie w prawo.
Ani... No, jeszcze, jeszcze dwieście metrów. Bo nikogo na razie nie widzę. No i tak mnie G P S poprowadził, że nie wiem, Dawid mówi, że po mnie przyjedzie. Wejdziemy sobie na bunkier i go będziemy wypatrywać z tej górki. G P S pokazuje sto metrów, ale nie widać ich stąd. Nie wiem, skąd Dawid nadjedzie. Gdzieś pewnie stamtąd powinien nadjechać.
Być już zamknięte, kiedy do niego dotrzesz.
No i się okazało, że mam złą pineskę, bo powinienem jechać do tego schroniska, a wbiłem pineskę na bunkier. Także miałem dwie pineski. <laughs> Prawdziwa pineska była cztery kilometry dalej. Zresztą słychać już, że jesteśmy przy schronisku, a pozwolenia są tam, tam dalej, w tamtą stronę gdzieś, e, jakieś pięćdziesiąt sto metrów. Wydawać by się mogło, że ta miejscówka jest bardzo blisko centrum, zresztą tutaj jest linia kolejowa głównej tutaj magistrali kolejowej. Z drugiego końca widzimy bardzo duże blokowiska, a jednak mimo to jest bardzo duża przestrzeń do chodzenia. Może niektóre działki są wyłączone z poszukiwań. Teren bardzo wyżynny, więc trzeba było uważać, żeby się nie zatopić w jakimś błotku. A my według planu po odprawie udaliśmy się do schroniska, żeby wspomóc miejscowe futrzaki.
No i co? Będzie wyżerka, nie?
No, a tak szczekał, tak szczekał, nie?
A tu takie mniejsze pieski, ale jest tak głośno, że nie wiadomo, czy słychać w ogóle cokolwiek.
No, <laughs> tutaj taki hałas zrobił, że...
Tam tak głośno, a kicie takie spokojne, tak? Spokojne kicie są. Czemu kita?
Czyli ta pomoc jest potrzebna.
Dokładnie, ale, ale muszę powiedzieć, że no, do nas przychodzi i dużo nauczycieli z dzieciakami, bo organizujemy takie wycieczki.
Sreberko? Nie.
Nie.
Fenole cesarskie. dziesięć fenigów. A starsze dziesięć fenigów było, było w srebrze, więc, więc no niestety tym razem się nie udało, ale następne będzie srebrne.
Dzwony dzwoniły i, i, i krzyżyk.
No i wydzwoniły, dokładnie. O, fajny, starszy, to jest starszy krzyżyk, ale to, to miedziucha, sreberko nie będzie, ale, ale jest bardzo ładny. I cały, cały.
No, fest.
Tu, na, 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 na początku.
No.
No i dobra.
Ale już ją widzisz?
No. Nie rozwalam nawet tej grydki, zobacz.
Mhm, no, widać.
Daję.
Duża dosyć, no ale chyba P, mówisz P R L.
No. Ale leciutko, no raczej aluminium. pięć złotych, to jednak nie aluminium. Ale strasznie lekko, jak na miedź.
I znowu moneta.
Znowu. I znowu chyba P R L. No jasne, P R L, dwadzieścia groszy. Szukamy dalej.
Czy będzie P R L?
Jaka moneta? Znowu P R L?
Nie, fenik. dziesięć, dziesięć fenigów. O. Widzisz, ja nie kopię P R L i panie. <laughs> I znikło? Kurde, taki był fajny sygnał.
No jak znikło? Przecież to są jedyne prawilne poszukiwania. Co ty, szukasz czy okroisz pomidorki?
No dokładnie. No, no widzisz.
Jak pewien youtuber, co?
O, bo do sprzedawania kubeczków i innych się nadaje, nie?
No, no i koszulek.
O, o, dokładnie. I bluz, jeszcze bluzy.
No, no.
Nie zapomnijmy o
I gdzie on jest? Gdzie on jest? A my tutaj co?
To skarby mamy.
No.
Prawilne. Co to będzie? Kawałeczek plomby chyba. Ale jest zajechane. Nie, jakiś, jakiś ołowik wytopiony. Może to kiedyś była plomba. Dwa fenigi.
No nawet, nawet, nawet coś widać, no z tej strony gorzej.
O, tu by, tu by trzeba było podczyścić, ale coś tam jest. Na pusto nie wraca.
To jest ten moment, który zmieni bieg historii.
Tak.
To będzie tysięczny polmos.
Nieprawda.
<laughs> Czekaj, na razie gdzieś tu się...
Słuchaj, to jest... Ty w ogóle nie oglądasz coachów. Ty musisz myś- myśleć i wierzyć w to, że, że tu coś jest.
Pozytywnie, tak? No ja wierzę.
Jak nie będziesz w to wierzyć, no to nie będzie, nie?
I co tu mamy?
No.
Co to jest? Jakaś chyba ptasia obrączka albo...
No i widzisz, nie wierzyłeś i nie dokonała się afirmacja.
Albo jakiś... No nie no, historii lokalnej to nie zmieni, ale jest. <laughs>
On nie wierzy w ogóle.
Guziczki, dzisiaj guzikowe pole, podstawka, plomba, to kamień z remontu.
To dużo, dużo właśnie tych kurde żołnierzy się, się bawili. To to raczej tam z, z armią pruską nie jest, nie jest powiązane, tylko bardziej, bardziej jako dziecięca zabawa.
Tu jakiś taki ten. No i pierścionek jest, a to zaraz ten.
I co, ten pierścionek na samym początku, tak? Wyszedł?
Tak, dokładnie tam gdzie, gdzie stał, tu kolega objaśniał. Objaśniał gdzie ten.
Dawidzie, co myślisz o tym? Znowu znak zapytania. Taki kształt ma.
No, ciekawe, kurde.
Ciekawe, nie?
Mhm. No to jeszcze chyba pracowało, taki zawiasik jest, ale...
No tak wygląda, nie? Jakby taki jakiś...
No.
Tu jest, o.
Nie, no. Nie mam poję- nie mam pojęcia, z czego, z czego to może być.
A teraz nadszedł czas, żeby pogadać chwilę o naszej akcji, ponieważ podsumowanie nagrał już kierownik Dawid, jak robił raport z tych poszukiwań, gdyż jak były one właśnie wtedy w Rudzie Śląskiej, to zerwał się bardzo mocny wiatr i nie dało się nic specjalnie tu nagrać. No a nasza akcja nazywa się Ubierz się na wiosnę z odyńce kropka p l. Jak zauważyliście u Odyna, zwłaszcza na kanale, w styczniu, lutym sporo się działo na sklepie, pojawiały się nowe produkty, między innymi marka Helikon oraz własna, a że nadchodzi wiosna i właśnie to wprowadziliśmy do sprzedaży, to zrobimy akcję, która do tego właśnie nawiązuje, a więc od osiemnastego marca do dwudziestego ósmego kwietnia mamy sześć niedziel i w każdą taką niedzielę na kanałach Odkrywca Goblin, Golden Maniek oraz Chylozaur będzie można wygrać taką bluzę. Dokładne zasady sobie oni ustalają na swoich kanałach, ale to nie koniec, ponieważ już w najbliższy weekend, czyli nie ten, gdzie mamy dzisiaj film w sobotę, czyli szesnastego siedemnastego marca, będą organizowane mini zlociki. Mam nadzieję, że w poniedziałek dostanę potwierdzenie, gdzie to dokładnie będzie. W sobotę z kierownikiem Arkadiuszem oraz w niedzielę z kierownikiem Dawidem. Będą gdzieś cele do zdobycia. Nie wiem jeszcze, jak to dokładnie rozwiążemy. Na pewno w niedzielę mamy taką miejscówkę, że tak się da to zrobić. No i również te cele to będą właśnie wygrane w postaci tych bluz marki Helikon lub marki ODYNCE. Także czekajcie na, przypuszczam, poniedziałek. Powinno się wszystko wyjaśnić. Również po weekendzie na Facebooku pojawi się dokładna informacja co do tej akcji, czyli Ubierz się na wiosnę z odyńce kropka p l. A teraz przechodzimy do podsumowania, które przesłał kierownik Dawid.
Więc tak, podsumowanie naszego ostatniego wypadu. Troszeczkę łusek, Niektóre współczesne myśliwskie, niektóre tam z epoki drugiej wojny światowej. Tu mamy guzik kontuszowy, Maryjkę jakąś porcelanową. Jezusek jest, ale bez krzyża. Co tu mamy jeszcze? Troszeczkę ołowiów, tu, tu ponoć jakaś kawałeczek ryby. Kurczak bez głowy, dwóch jeźdźców, trzeci taki jakiś konik, no niezbyt udolnie wykonany, kawałek żołnierzyka, tutaj jakiś taki wytopek. Niedaleko była też kopalnia, mamy numerki z kopalni, kawałeczek harmonijki, troszkę koniny. Tutaj te, te, dwa, te dwa okucia to jest tak zwana konina. Monet nawet mamy dosyć sporą ilość, jak tak oddalę. Przybliżymy tutaj, no większość jakieś tam P R L, fenigi, troszkę, parę, kilka monet było współczesnych, ale większość właśnie to, zdecydowana większość to, to fenigi. Trafiła się też starsza monetka, są trzy fenigi, tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty, nawet dosyć, dosyć ładny stan. Trochę plomb. Tutaj wam zrobię przybliżenie na te plomby, może ktoś jakąś rozpozna. Taka ciekawa dosyć kuleczka, no nie wygląda to na jakąś muszkietówkę. Dosyć, dosyć niekształtna. Co tu mamy? Biżuterię. Ten pierścień no, na pewno nie jest srebrny, jak się przyjrzycie, widać jeszcze kawałek gwintu, ktoś sobie z nakrętki yy, zrobił, zrobił taki dosyć ładny sygnecik. Tutaj jakieś dwa miedziane, takie odpustówki. Sporo, sporo guzików. Yy, co tu się nam trafiło w guzikach? Yy, pruskie guziki urzędnicze. Tu nie wiem, czy nie mamy do czynienia z guzikiem szkoły wojewódzkiej, ale dosyć bardzo jest ta powierzchnia zużyta, wytarta. Ciężko mi tu coś doczytać, może ktoś z Was będzie w stanie się wypowiedzieć. Co tu jeszcze mamy? Troszkę jakichś kalesoniaków, nie kalesoniaków. Yy, mechanizm z lampy naftowej, jeszcze nawet działający, kręci się. Zobaczcie, zazwyczaj się znajduje tylko same, samą tą końcóweczkę, same pokrętełko, a tu mamy jeszcze mniej więcej cały mechanizm. Kolcok, temperówka. Ale myślę, że głównym zamierzeniem naszym było wsparcie schroniska, no, które myślę, że udało się w stu procentach. Jesteśmy z tego mega zadowoleni.
Jak pewnie wiecie, Odyn i Korsir przemierzają od pewnego czasu Chorwację w swoich kamperbusach. No i zastanawiałem się właśnie, jakby coś tu wdrożyć na sklep, ale to na spokojnie musimy to wszystko przemyśleć. Jak być może zauważyliście, na niektórych grafikach pojawia się właśnie już kamper, że będzie taka kategoria w sklepie, no ale będzie to stopniowe, stopniowo rozbudowywane. Również w marcu powinna odbyć się premiera naszej nowej strony internetowej. Trwają cały czas nad nią prace i będzie ona bardziej, mam nadzieję, przejrzysta i nowoczesna, no bo o to chodzi, trzeba, wiecie, podążać z duchem czasu.
No i to by było tyle ode mnie. Miałem się wyrobić chyba w czwartek czy piątek, ale jest dużo spraw, także jeszcze na pewno w tym miesiącu dwa filmy może mi się uda zrobić, bo będą dwa te zlociki. No i cóż, to by było na tyle. Do zobaczenia.